Siema. Nagram dzisiaj filmik. Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Dlaczego acuminaty zimą padają? Cavendishe, granajny i tak dalej i tak dalej. Miałem przez cztery dni w domu po osiemnaście stopni i po prostu w ogóle nie rosły. Totalnie. Zaznaczyłem przed tym kreską. W ogóle kreseczki się nie rozłączyły. A teraz mam tu temperaturę dwadzieścia jeden i pół stopnia i odżyły. Zaznaczyłem o czternastej. Tu się rozłączyły kreseczki. W tym też. W Grabnajnie. Tu. I tu czarna kreska też się rozłączyła, czyli od-, odżyły. I w tym największym Cavendishu też się rozłączyły kreski, czyli odżyły. Czyli dwadzieścia stopni minimum dla Cavendisha musi być. osiemnaście totalnie pauzują. Znaczy mi tak ogólnie zrobiły, no. Totalnie pauzują. I na dłuższą metę pewnie by trzeba było iść po czarny worek. Dla nich. Ziemia się podgrzała. Ile stopni? dwadzieścia, niecałe dwadzieścia dwa i pół stopnia. I bananki odżyły. Bananowiec to roślina bulwiasta. Lubi mieć ciepełko w nogi. Tu mam taki gumowy młotek, żeby wzruszyć ziemię. I tak naokoło. Wszystkie donice. Żeby korzenie fajnie oddychały. Tu ten Cavendish największy, jak był mniejszy, to tu stał na parapecie. I sąsiad mówił, <laughs> dlaczego ty tego kwiata tak bijesz? Bo to było tak. Dobra. Cześć, pozdro.